Halo, witam. Ja jestem Marcisław, wy jesteście wy? I to, co przed chwilą zobaczyliście, to jest takie małe preludium tego, co zaraz zro... Czemu to jest wersja jeden kropka zero? Nie było żadnego patcha od tamtego czasu? Nieważne. To jest Syberia trzy. I jak ostatnio kończyłem odcinek, sobie zdałem sprawę z takiej małej rzeczy. Patrzę, szukam, ej, gdzie jest zapis? Przecież no przygodówka, musi być miejsce do zapisu, wybór slota i w ogóle. E, <laughs> e, nie. Bo to jest głównie gra konsolowa, więc nie ma zapisywania, jest zapis automatyczny. Na samym początku, jak odpalałem grę, to przecież była informacja. Więc zobaczmy, gdzie mnie gra wywali. Z tego, co poczytałem, to zapis jest dość częsty, zazwyczaj po skończeniu jakiegoś progresu fabularnego. Z tym, że jak gra nam się zgliczuje, to może być mały problem. I widzę, że zapisało nas w tym samym miejscu co ostatnio. Jesteśmy po wizycie u doktora, teraz czas się ubrać. Jak tylko znajdę ciuchy. Tu w szafie, tak? O Jezu, a pociągnęło? Potężnie. Może pan wyjść?
Mógłby pan?
O, po prostu to wciągła na te przepocone szmaty. Okej. Najwyżej się przebierze potem. Eee, co to było? To jest doktor, tak? Klikam doktora.
Czy jest pani zdenerwowana? Proszę spróbować poobserwować ptaki. To uspokaja.
Jest dobry pomysł. Szkoda tego, że na tym zimnym pieprzniku nie ma za bardzo ptaków. Mogę wyjść? O. Chyba będzie dobrze od czasu do, od czasu do czasu skorzystać z klawiatury. O Jezu. Oj tak. Gdzie jest wyjście? Dostaliśmy taki głupi klucz. O, ten. Hmm. E, mogę? Oj, mogę coś zrobić. Mogę poprzestawiać te...
Gdzie tu się klika?
Co za chory człowiek mógł wymyślić coś takiego?
Tu.
Co za chory człowiek mógł wymyślić coś takiego?
Aha, jeszcze jest nieruszalne. To jest oko.
Co za chory człowiek mógł wymyślić coś takiego?
Myślałem, że to jest zębatka po prostu. No, to wszystko jest zębatkami. No skończyłem odcinek, klikam tutaj i ej, gdzie jest zapis? Poradzimy sobie bez tego, ale kurde, trochę szkoda.
Czy były tam także mamuty? Powiedz im, może wreszcie i mi uwierzą. A smoki, widziałaś smoki?
Obudziłaś się wreszcie. Czy doktor Olga już wie?
Weź swoje rzeczy. Jak rozumiem, zostaniesz z nami na jakiś czas.
Co? Po co mam brać swoje rzeczy, jak zostaję?
Ktoś powinien porozmawiać z ludźmi, którzy tu sprzątają.
Po co, bo bluszcz na ścianie rośnie? To się nazywa ekobrutalizm?
Idź włóż głowę pod wodę w fontannie, Nikito. Wyleczysz się z tych migren.
Nie tym razem. To nie jest normalna migrena. Czuję, jakby w czaszce kołatało mi kilo zardzewiałych gwoździ.
A żeś znowu wymyślił? Gadałeś z doktor Olgą lub Mangulingiem?
Nie.
Jezus, się trochę przestraszyłem. A, tutaj wlazłem z powrotem. No hej.
Kirk? Słyszysz mnie? Nic a nic. Cóż, niech sobie trochę pośpi.
K. Mam nadzieję, że się nie poddam i nie przerzucę się na pada. Gdzie było wyjście? Tu może? Nie. A. A może tu? Nie powinno być trudne. Najpierw wszystko na bok. Oj, oj.
E, jak się tym obraca? Ale to jest czułe. Ten jest tu. O, pasuje. Ten... Ee, obok. Wpasowują się, jak dobrze je ułożę, z tego co widzę. Aha. Czyli nie jest źle. Pierwsza prawdziwa zagadka za nami.
Ale
Czy coś jest nie tak, panno Walker?
E, tak, drzwi są zardzewiałe. Możesz się kurde otworzyć?
nie rozumiem. Klucz nie pasuje.
Ostrzegałem panią, że jeszcze nie zasługuje pani na to, żeby zostać wypisana.
Ale co mam teraz zrobić?
Bardzo proszę wrócić do swojego pokoju i kontynuować zalecaną terapię.
A jaka to jest terapia, bo w sumie niczego nie wiem.
Ale przecież nic mi nie jest. Musicie mnie natychmiast wypuścić.
Nie mogę, panno Walker. Zasady są jasne. Piętro mogą opuścić tylko ludzie, którzy sami otworzą drzwi.
Dobrze, skoro mi pan nie pomoże, chcę rozmawiać z pańską przełożoną, doktor Olgą.
Porozmawia z nią pani, kiedy tylko przyjdzie na obchód. Nie mam zamiaru jej wcześniej niepokoić.
Okej.
Z kluczem jest coś nie tak, na pewno. Muszę dowiedzieć się, skąd pochodzi.
Okay. Co tu tak stoi? Idź ty sobie. Eee... Klucz. Mam go obejrzeć, tak?
Wiem już, że w tym miejscu wszystko działa. Sprawdzę klucz.
To całość jest klucz.
Te dziury wygląda, jakby usunięto część klucza. Jestem pewna, że ktoś celowo uszkodził mój klucz.
Co się dzieje?
Muszę znaleźć kopię w idealnym stanie, jeśli mam go jakoś naprawić.
Co to była za dziwna kamera? Z takim filtrem? To był prerenderowany filmik?
Nic z tego.
Mogę nożem?
Niemożliwe.
Eee.
Mechaniczne ptaki?
To są papugi norweskie błękitne. A ty to kto?
Próbowałem. Mówiłem im, że ze mną już lepiej, ale nie słuchali.
Szukajmy dalej. Pogadajmy z dziadkami.
O, Kate. Kate Walker. Co słychać? Chyba kiepsko.
Miałam mały problem.
Oblała pani test doktora Mangelinga, co? Ale głowa do góry, Kate. Kate Walker. Nigdy nie mogłem zrozumieć, jak można zdać ten test.
Rozmowa poszła mi dobrze, więc doktor dał mi klucz do wyjścia. Ale za nic nie mogłam otworzyć drzwi. Klucz nie pasuje.
Czasami nic nie jest tutaj oczywiste. Coś pani powiem, Kate, Kate Walker. Leon, cwańszy z nas dwóch. Kilka lat temu też zdołał zaliczyć rozmowę i dostał ten przeklęty klucz od doktora.
Tak, ale nie mogłem otworzyć tych drzwi, tak jak pani.
Z tym miejscem jest coś bardzo nie w porządku. Czy ta cała rozmowa nie wydawała się panu dziwna? Tyle zachodu, żeby dostać klucz, który nie pasuje?
Doktor Olga zawsze nam powtarza, Kate, Kate Walker, że krytykowanie ich protokołu to naprawdę oznaka ciężkiej choroby.
Brzmi wywrotowo.
Tak, doktor Olga zna się na rzeczy i można jej zaufać. Zdrowy umysł na pewno zrozumiałby zasadę działania klucza, prawda?
No nie mogę z tym dyskutować. Zwłaszcza, że ja jestem zdrowy.
Strasznie dużo miejsca i mało do roboty. Mogę wejść tam do niego? Skoro wylazł od siebie, to znaczy, że tutaj mogę teraz troszeczkę pobuszować.
Aha.
Co? O Jezu. Eee, nieładnie. A co tam jest pod spodem? Pod tym testem Ryszarda. Nie znalazłem. Za to mam jakąś broszurkę. Przydałoby się kiedyś poznać cyrylicę. Z drugiej strony mało co jest w niej napisane mądrego. Ty no rzeczywiście czegoś brakuje.
No tak. Jak widać, brakuje jeszcze jednego elementu. Muszę to w jakiś sposób naprawić. Tylko jak mam to zrobić?
Jak prawdziwy protak, tak, jak prawdziwy protak przygodówki. Moje. Potrzebujemy tego, cokolwiek tam wchodzi. A, dobra, klawiatura. Bo tu mnie nie wypuszczą bez. A, dobra, to nie jest żadna cutscenka, tylko ona tak zapieprza. Co tutaj? <laughs> E.
Ktoś powinien porozmawiać z ludźmi, którzy tu sprzątają.
Nie chcę mówić, że to jest problem po prostu konsolizacji gier, mimo że częściowo jest, bo graliśmy przecież w Grim Fandango, które jest grą pierwotnie zrobioną na PlayStation jeden, które pierwotnie też było ogrywane na klawiaturze, nie na klawiaturze, na padzie, ale sterowanie myszką jest tam całkiem dobre. Dobra, wróćmy do pokoju. Nadal śpi?
Jak się masz, Kate Walker? Czy wkrótce opuścisz szpital?
Niestety nie.
Jesteś smutna. Dlaczego?
Muszę znaleźć jakiś klucz, żeby otworzyć drzwi i w końcu się stąd wydostać.
Bo oddziałowy to kompletny debil.
To rodzaj testu, wiesz? Przeszłam ten test, ale klucz nie pasował. A po porównaniu z innym kluczem okazało się, że był uszkodzony. Zaczyna mi się wydawać, że oni robią wszystko, żeby nas tu zatrzymać, Kirk. Czy tego chcemy, czy nie?
To poważne oskarżenie.
Jego za bardzo nie muszą.
Jesteś pewna?
Hmm, coraz bardziej podejrzane. Najpierw klucz, który nie pasuje, łóżko, w którym jesteś uwięziony, twoja brakująca proteza.
Od chwili rozpoczęcia terapii doktor Olgi jestem bardzo słaby. Ale to ponoć normalne. Mówi, że to chwilowe skutki uboczne.
Koniecznie musimy się stąd wydostać, Kirk.
Niestety, jak widzisz, ja nie mogę udać się na wędrówkę ze strusiami bez mechanicznej nogi, Kate Walker. Ale z kolei ty, ty możesz.
Tylko jak?
Pokaż mi wzór klucza, o którym mówiłaś.
Hej. Coś chciałem zacząć mówić, a potem zapomniałem.
Hmm, tak myślałem. Myślę, że dzięki temu nasz kowal powinien naprawić twój klucz. O ile oczywiście zdołasz mu to dostarczyć.
Pocztę ciężko będzie tu znaleźć.
Udaj się na balkon. Znajdziesz tam sowę naszej szamanki. Dzięki niej kontaktuje się z ludem. Przekaż jej ten klucz, a ona weźmie go do naszego kowala.
Jasne. Bardzo ci dziękuję, Kirk.
Okej.
No i gdzie jest balkon? Jak ona się... E, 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 e. Co to za jumpscare był? Że akurat tędy przechodził, tak? <clears throat> Wcale nas nie podsłuchiwał. Przydałaby się mapa tego kompleksu. Mimo że to jest jeden korytarz. Hall. Ej, na serio, gdzie tutaj może być balkon? Tu coś może jest? Nie. Tu lazłem? To nie jest balkon. To jest klatka do ornitoterapii czy cokolwiek. Już się niestety trochę poddałem, bo używam klawiatury, żeby łazić. Ale z drugiej strony jak Kate ma kręcić kółeczka, to, to wolę jednak używać. Czy ktoś mi tutaj powie, gdzie jest urwał balkon? Przezabawne. Ten mi chyba zasłania drogę.
Czy były tam także mamuty? Powiedz im, może wreszcie i mi uwierzą. A smoki, widziałaś smoki?
Tego śpik ogarnął. Co jest? Gdzie jest drugi? Klucz. Do ptaszarni. I widzę, że gra się zapisała. Cool. To papurzyście. A tutaj siedzi. Dlaczego w ogóle oni mieli klucz do ptaszarni? A. A dobra, już chciałem narzekać, że przydałby się guzik na myszce do otwierania menu, bo i nie jest wcale wygodne. Jest. Kółko wystarczy kliknąć.
Co jest? Okej, wrócił interfejs. A tutaj nic nie ma? A nie, dobra, dobra, coś jest, coś jest. Tego ptaszora mogę zlikwidować. Oddaj mi myszkę. Mechaniczny ptaku. A, e? A na co mi on?
Trzeba przekręcić klucz, by go aktywować. Trzeba przekręcić klucz, by go aktywować.
To wspaniale. Ale mi to tak trochę nie pomaga. Może to było źle przetłumaczone, może chodzi po prostu o okno. Nie no, to by pokazało, że mogę go użyć. A groty ciulu tam siedzi.
Hej, hej! Ptaszku, hej! Mam coś dla ciebie!
No niestety sowy to są jedne z głupszych ptaszorów.
To pewnie jest Walsembor, miasto, o którym mówił mi Kerk.
Ale ten śnieg...
Trzeba przekręcić klucz, by go aktywować.
Tak, nie, nie. Co mi to dało? Ale ten śnieg taki kurzowy. Widzę agresję w jej oczach. Rozwal. Kto modelował tą sowę? Przecież ona wygląda, jakby miała kogoś zamordować zaraz.
No to teraz będziemy czekać. O Jezu, a się shadery psują.
Sowa odleciała z kluczem, Kirk.
Bardzo dobrze, Kate Walker. Teraz tylko...
Teraz won do spania. Co?
Kirk? Co ci jest?
Cicho.
Te... terapia doktor Ol... Gi...
Uuu.
Kirk? Kirk! Słyszysz mnie? Obudź się!
No już, już. Nie ma się czym martwić, panno Walker.
Jeszcze nie mieli wenflonów wynalezionych, czy co? Ja myślałem, że sowa ma taki przerażający wzrok.
Tak, panno Walker? Czy to wszystko?
A, a, ale to ty dzwonisz.
Doktor Olga, jak rozumiem.
Sądziliśmy, że obudzi się pani dopiero za kilka dni, panno Walker. Zaskakujące, doprawdy. Gdybym wiedziała, przyszłabym o wiele wcześniej, żeby spróbować pomóc pani wrócić do świata żywych.
Jaki guzik lata.
W przeciwieństwie do Kirka, ja wcale nie potrzebuję pomocy. Czuję się bardzo dobrze.
Omdlenia są niestety skutkiem ubocznym terapii, panno Walker.
O dziwo.
To normalne. W klinice, bez względu na niewygody, protokół musi być przestrzegany.
No tak, to okropne mechaniczne łóżko i wieczne oczekiwanie na protezę, której nigdzie nie ma. Cały ten protokół. Podobnie jak to absurdalne przesłuchanie, któremu mnie poddano.
Panie, Amery- Panie Amerykanko, to nie zagramanica.
Wygląda na to, że cierpi pani na zaburzenia urojeniowe po śpiączce. Przy najbliższej okazji zbadam panią, ale teraz muszę poprosić panią o wyjście. Pani młody przyjaciel natychmiast potrzebuje kolejnej dawki leku.
Dopiero co ją dostał. Czemu udobruchaj? No okej, no to, to co, co mam zrobić, no?
Dobra, już idę. Liczę, że to wszystko mu pomoże.
Moja droga, a dlaczegoż to niby miałoby być inaczej, panno Walker?
Udało ci się co? O, stolik wywaliła.
Jak z nim?
Niezwykle dobrze reaguje na leczenie. Nic mu nie jest. Odpoczywa.
Cóż, do widzenia.
Już niedługo panią odwiedzę, panno Walker. Bez obaw.
Co do cho... <laughs> Nikt normalny tak nie mówi.
Podnieś naprawiony kluczowy... Okej, cokolwiek tam było napisane. Wiemy, o co chodzi. W kolejnym odcinku będziemy się wynosić stąd precz. E, tak, mam nadzieję przynajmniej. Weźmiemy klucz i otworzymy sobie drzwi, a wtedy nas będą tłuc kijem czy coś. No więc, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku tej jakże ekscytującej podróży. <laughs> Może się w końcu zacznie. Z Bogiem.